Jak zaczniemy w lutym, tak, mamy 4-5 fajnych miesięcy treningowych. Jak wszystko będzie dobrze zaplanowane, no to efekty już drugi, trzeci miesiąc powinny być widoczne. Takie efekty, które będą nas nakręcały do dalszej pracy i motywowały tym, że wysiłek daje coś i nie będziemy się poddawać. Większy rygor równa się większej szkodzie dla organizmu. Można schudnąć szybko, ale zawsze to będzie się wiązało z efektem jojo i obciążeniem dużym dla organizmu, stresem, co jest niekorzystne, jeżeli chodzi o odchudzanie. Od czego trzeba zacząć? Na pewno trzeba zacząć od planu treningowego, dobrze zbilansowanej diety na redukcję lub na przybieranie masy mięśniowej. Oczywiście też warto udać się do osoby kompetentnej, która ma o tym pojęcie, która się tym zajmuje zawodowo. Nie szukać na forach, na goglach, bo tak jest taniej. Te schematy są przeważnie powielane, ludzie to naśladują, powielają, tracą swój czas i nie przynosi to żadnego efektu. Przede wszystkim najpierw wyliczamy sobie bilans kaloryczny. Jeżeli chcemy robić redukcję, no to odcinamy kalorie, znaczy dorzucamy cardio, oczywiście odpowiednią ilość. Jak ktoś ma tyle samozapału, samozaparcia, to oczywiście robi rano na czczo cardio przed śniadaniem. No i potem 5 posiłków, pijemy dużo wody, woda jest niezbędna. Tak samo przy budowaniu masy mięśniowej. Oczywiście ten bilans już musi być dodatni, czyli zawsze dostarczamy więcej niż nasz organizm potrzebuje, ale też robimy to z głową. Przykładowo 200-400 kalorii więcej, nie 1000, żeby nie obrosnąć tkanką tłuszczową, ale stopniowo budować mięśnie. Motywacja 100-120% całego sukcesu. To znaczy, no jeżeli nie mamy celu, tak, nie mamy tej motywacji, no to przykładowo wystarczy jakieś, nie wiem, zachorowanie, jakieś przeziębienie, jakiś wyjazd, no i osoby się poddają, więc tutaj motywacja musi być jednym z kluczowych aspektów. Próbować tak długo, aż osiągniemy upragniony cel, tak, upragnioną sylwetkę, czy jak ktoś ma motywację, nie wiem, do wesela, do jakiejś imprezy urodzinowej, tak żeby pokazać się koleżankom, kolegom. Chodzi o to, żeby zawsze wyznaczyć sobie jakiś cel i do niego dążyć. Wyznaczyć sobie małe cele, małymi kroczkami do nich dążyć, a osiągniemy wielki sukces. Przede wszystkim siłownia ma na celu tak, żebyśmy sobie zwiększyli masę mięśniową, obudowali sylwetkę, przede wszystkim u pań, które chcą głównie gubić kilogramy, a niekoniecznie to musi iść w parze, tak? Bo możemy mieć podobną wagę, ale sylwetka będzie coraz bardziej jędrna, coraz bardziej nam się będzie podobała, a waga będzie przykładowo 5 kg tylko niższa od wagi wyjściowej, a sylwetka będzie diametralnie inna. Trener personalny ma być wyznacznikiem, ma motywować, dawać nam wskazówki. I oczywiście no, te wskazówki są wartościowe, jeżeli osoby się podporządkowują i się pilnie słuchają, a na przykład nie podjadają po kątach.
Boks jest to dyscyplina sportu, w zasadzie sportu kontaktowego, jest to sport walki. Boks jest to dyscyplina sportu w zasadzie dla każdego, który jest zdolny ją wykonywać, tak? Czyli nie ma tu w zasadzie granic wiekowych. Wiadomo, jeżeli są osoby tam w wieku 6-7 lat, są dzieciaki, no to muszą być to zajęcia specjalistyczne prowadzone przez osobę wykwalifikowaną i nadającą się do tego. Jeżeli są to osoby na przykład w wieku bardzo starszym, nie wiem, 70 lat, aczkolwiek nie mają problemu ze stawami, żadnych kontuzji z motoryką i tak dalej, też również można przyjść. Zapraszam chętnie wszystkich. Dla kogo? W zasadzie dla każdego, kto chce, że tak powiem, poprawić swoją wydolność, wytrzymałość, funkcjonalność ciała. Jest to tak, że tak powiem, wszechstronna dyscyplina sportu, że poprawiamy w zasadzie całkowicie swoją fizyczność ciała, tak? Czyli i wytrzymałość, i wydolność, motorykę, szybkość, dynamikę. Oczywiście uczymy się też techniki, która większość osób po pewnym czasie to zaczyna fascynować i też im się podoba. I do tego jest to fajna zabawa, tak? Jest rywalizacja z ludźmi w dalszym procesie kiedyś tam, jak już ktoś ma wyższy level umiejętności, są różne sparingi, zawody, rywalizacja. Unikać boksu powinny osoby, które na pewno mają jakieś bardzo poważne urazy, tak? Czy to właśnie układu kostnego, czy jakieś problemy ze stawami. No, w tym momencie tym osobom tego nie polecam. Myślę, że tak od 10 roku życia już jest fajnie. Jeżeli wcześniej na przykład byśmy chcieli dziecko przygotować po to, to też są fajne zajęcia, na przykład karate, judo, żeby już, że tak powiem, to dziecko przygotowywać do jakiegoś tam rodzaju rywalizacji, porozciągać je i tak dalej, przygotować fizycznie. A od 10-12 roku życia wydaje mi się, że boks już jest takim bezpiecznym wiekiem, gdzie można też dziecko wysłać. Wiele kobiet trenuje i mam, że tak powiem, wiele klientek też na indywidualne zajęcia boksu i widzę w nich dużo częściej większe zaangażowanie, zacięcie, jak i również macie kobiety, <laughs> że tak powiem, fajną wytrzymałość, wydolność, z reguły lepszą niż mężczyźni.
I też dobrą koordynację ruchową, także zdecydowanie dla kobiet też polecam. Można się odstresować. W Tiger Gymie na razie mamy w każdą środę o godzinie 18, aczkolwiek jeżeli będzie duże zapotrzebowanie, a na to wskazuje, że tak, to może jeszcze ulec zmianie i jakieś tam zajęcia dodamy.
Teraz mała rada dla wszystkich pań, które chcą zgubić brzuszek i wyrzeźbić sześciopaczek do wakacji. Przede wszystkim nie katujemy się, nie robimy miliona brzuszków codziennie, tylko tak, zaczynamy rano, wstajemy, robimy cardio 20-minutowe na rowerku na czczo, potem zjadamy pełnowartościowy białkowy posiłek rano, może to być omlet, jajecznica, jajka gotowane z warzywami i pilnujemy takiej systematyczności najmniej przez 6 do 8 tygodni. Zwiększamy intensywność porannego cardio o 5-10 minut co tydzień i efekt powinniśmy zgubić kilka ładnych centymetrów z brzucha w przeciągu 2-3 miesięcy.